Witam Was bardzo serdecznie w takim dosyć niewyjściowym wydaniu, ale chciałabym dzisiaj dla Was przetestować dwa kosmetyki, które znajdują się w tej oto kosmetyczce. Dostałam je do testów, więc postaram się wyrazić Wam jak najbardziej rzetelną opinię na ich temat. Po pierwszym wrażeniu teraz zaaplikuję je na twarz, potem przez cały dzień będę obserwować, jak wyglądają na mojej twarzy i na koniec dnia powiem Wam, jaka jest moja ocena po pierwszym zastosowaniu. Też za jakiś czas, myślę, po dłuższym zastosowaniu będę Wam dawać znać, jak one się prezentują i sprawdzają na dłuższą metę, więc tutaj zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. A będziemy testować dwa kosmetyki z firmy NUXE i tak naprawdę ten oto produkt, który dostałam do testów, jest nowością, która jest w chwili obecnej wprowadzana na rynek i jest to multiochronny upiększający krem DD, który jest przeznaczony po to, aby chronić naszą cerę podczas kiedy oddziaływują na nią czynniki zewnętrzne niekorzystne, miejskie, brud, pył i tak dalej, więc ma on chronić naszą cerę, ujednolicać ją, chronić przed promieniowaniem UVA i UVB i ma również SPF 30, ma nawilżać, dawać taki blask naszej cerze naturalny, wyrównywać koloryt, również zawarte w nim minerały mają również matowić naszą cerę, pokrywać niedoskonałości, więc zobaczymy, jak to będzie w moim przypadku. Zaaplikuję go za chwileczkę na twarz i będę Wam od razu mówić, jakie jest moje pierwsze wrażenie podczas jego aplikacji. I tutaj mamy 30 ml w opakowaniu, które jest taką klasyczną tubką, więc jeśli chodzi o aplikację, powinno być to dosyć wygodne. Mamy go w trzech odcieniach, jasnym, do cery jasnej, średniej i ciemnej. Jest przeznaczony do wszystkich typów cery, więc powinniśmy tutaj być wszystkie z niego zadowolone. Zaś drugim kosmetykiem jest puder brązujący, którym sobie potem wykonturuję twarz. Te dwa kosmetyki będę dzisiaj bacznie obserwować. Zobaczymy, jak będą się sprawować. Jeszcze ich nie używałam, tak naprawdę tylko otworzyłam pudełka z niecierpliwością, aby zobaczyć, jak się prezentują odcienie i tak dalej, ale na twarzy ich nie miałam, więc dzisiaj zobaczycie je po raz pierwszy. Jest godzina wpół do dziesiątej. Mam naturalne światło, więc powinniście zobaczyć, jak on się prezentuje w takim naturalnym świetle. Więc tutaj będziemy teraz go aplikować na moją twarz. Wspomnę Wam jeszcze tylko, że mój krem jest w odcieniu Light Shade, więc zobaczymy, jak będzie się prezentował na mojej karnacji, która jest dosyć taka, myślę, że średnia, więc będę go aplikować palcami. Zazwyczaj, kiedy używam po raz pierwszy produktu, aplikuję go palcami, ponieważ mam wtedy największą kontrolę nad rozprowadzaniem kosmetyku na twarzy, więc przechodzimy do aplikacji. Wcześniej nie nałożyłam żadnego kremu, ponieważ producent pisze, że można go stosować na wcześniej zaaplikowany krem, ale również sam w sobie zaaplikowany na twarz będzie również bardzo dobrze wpływał na kondycję naszej cery. W końcu ma za zadanie upiększać naszą cerę, więc dajmy mu na to szansę. Ależ jestem podekscytowana, odkręcam pudełeczko. Już tutaj zdjęłam ochronną warstwę, aby sprawdzić na ręku, jak prezentuje się kolor. Postaram Wam się tutaj teraz przybliżyć to i zobaczycie, jak wygląda kolor właśnie w ten sposób. Jest dosyć taki ciemny, ale wydaje mi się, że na mojej cerze powinien prezentować się dobrze. Jeszcze raz tutaj Wam zaprezentuję. Jak możecie zauważyć, delikatnie spływa z ręki, bo wycisnęłam dosyć sporą ilość, ale nie jest to aż tak bardzo lejący produkt, więc przechodzę teraz do aplikacji. O, tutaj Wam jeszcze pokażę konsystencję w ten sposób. Jak widzicie, konsystencja jest taka pośrednia, dosyć przyjemna, gładka, więc tak jak już wcześniej Wam powiedziałam, nie mam na twarzy żadnego kremu. Przybliżę Was troszeczkę. Na czoło za chwileczkę sobie dołożę i zabieram się za rozcieranie. Konsystencja jest na twarzy bardzo taka treściwa, że tak powiem. Nie jest to taki bardzo lekki produkt. Przeciągnę go sobie delikatnie na szyję, ponieważ widzę, że jest nieco ciemniejszy mimo wszystko od mojej karnacji. Ale dajmy mu szansę, może się wtopi, ładnie się zgra z moją cerą. Zapach ma bardzo delikatny, bardzo przyjemny jest naprawdę w aplikacji. Powiem Wam, że jestem zaskoczona kryciem, chociaż ja nie mam tutaj jakichś bardzo dużych niedoskonałości poza rozszerzonymi porami. Jak widzicie, nadaje naprawdę taki bardzo naturalny blask na twarzy. Zastanowię się jeszcze po kilku minutach, po tym jak zastygnie na twarzy, czy będę go utrwalać pudrem, czy nie. Kolor, powiem Wam, że jest dosyć ciemny. Tutaj widać bardzo dużą różnicę między moją szyją a twarzą, więc będę się starała tutaj jak najlepiej go zaaplikować. Teraz przejdę do czoła. No, myślę, że taka ilość wystarczy. I zabieram się za rozcieranie. Naprawdę konsystencja jest taka bardzo podkładowa, że tak powiem. Bardzo przyjemnie się rozprowadza, chociaż czuję taki opór między palcami z racji na jego konsystencję. Prowadzę go tutaj pod linią włosów. Faktycznie ten blask, o którym mówi producent, jest zauważalny. Jak widzicie, moja twarz bardzo mocno się świeci, jest bardzo rozświetlający. Wydaje mi się, że może być fantastyczny dla osób bardziej dojrzałych, więc tutaj warto go wypróbować, wydaje mi się. Jeśli konsystencja będzie, powiem Wam tak, ta konsystencja moim zdaniem już teraz sugeruje to, że będzie bardzo długotrwały. Producent pisze, że będzie się trzymał na naszej twarzy do 12 godzin, a nawilżał przez 8, więc zobaczymy, jak po zmyciu, jak po tych 8 godzinach będzie się prezentować moja cera. Niestety muszę tutaj sobie przyciągnąć jego na szyję, ponieważ naprawdę ten odcień jest dosyć taki opalony, że tak powiem, nawet jeśli chodzi o mnie. Więc żeby mi się tu nic nie odcinało, to postaram się go jeszcze zaaplikować tutaj na szyję. No to teraz szybka ocena tego, w jaki sposób mi się aplikował. Mniej więcej już Wam powiedziałam podczas aplikacji, jak to wyglądało. Konsystencja jest naprawdę dosyć taka gęsta, podkładowa i dosyć przyjemnie rozprowadza się na twarzy. Jest wyczuwalny zapach, nie wszystkie podkłady mają tak intensywne zapachy, ale jest to taki naturalny, fajny, przyjemny, lekko kwiatowy zapach. Jak widzicie, cera się nie klei, jest dosyć przyjemny. Powiem Wam szczerze, że tak jak patrzę tutaj teraz w obiektyw kamery, to troszeczkę mi przeszkadza to błyszczenie, więc zmatuję sobie teraz twarz pudrem mimo wszystko, ponieważ chcę jeszcze zaaplikować na twarz ten bronzer, więc tutaj zakryję sobie jeszcze cienie pod oczami, przypudruję twarz i wrócę do aplikacji bronzera. Pokażę Wam jeszcze rękę, na którą wcześniej nakładałam ten produkt. Jak widzicie, dosyć znacząco pociemniał, więc to jest dosyć niepokojący wskaźnik, ale no na twarzy jakoś bardzo znacząco nie ściemniał, chociaż widzę nadal tą różnicę między moją brodą a szyją, więc tutaj postaram się jeszcze to wszystko zakorygować, żeby się to jak najlepiej prezentowało. Niestety nie miałam wpływu na to, w jaki kolor mi trafi, ale z tego co wiem, jest to kolor najjaśniejszy, więc jeśli faktycznie tak jest, to osoby o bardzo jasnej karnacji mogą mieć z tym odcieniem dosyć spory problem. Po roztarciu na dłoni jednak to ciemnienie nie jest aż tak bardzo widoczne, więc zobaczymy, jak będzie się sprawował na dłuższą metę. Teraz przejdę do zaaplikowania korektora. Przypudruję go naprawdę bardzo delikatnie, ponieważ chcę, aby był wystawiony jednak samoistnie, że tak powiem, na działanie czynników zewnętrznych, żeby po prostu jak najlepiej go ocenić w tym temacie, więc teraz szybciutko aplikuję korektor, aby wyglądać nieco bardziej świeżo. Jak możecie zauważyć, po niewielkiej ilości pudru ten błysk nieco zelżał, więc jeśli nie lubicie aż tak bardzo świecącej twarzy, a wiem, że przy tłustej twarzy może być to bardziej wzmożone, ponieważ ja mam cerę suchą, normalną, ze skłonnością do suchej może w ten sposób, więc miejcie to na uwadze. Ten błysk już delikatnie zelżał, lecz jednak jest delikatnie wyczuwalny. I teraz przejdziemy może do konturowania twarzy, a resztę makijażu wykonam sobie już później poza wizją. Jak już Wam wcześniej powiedziałam, otwierając to pudełko, jest naprawdę bardzo masywne i jest go tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo, ponieważ aż 25 gram. Jak możecie zauważyć, tłoczenie jest bardzo piękne, więc postaram się uczknąć go delikatnie tutaj z boku i będę pędzelkiem z Hakuro H22 konturować moją twarz. Mogę Wam powiedzieć tak po zaswoczowaniu, że jest to produkt bez drobinek, więc to na pewno działa na jego plus i jakby nie patrzeć, kosmetyk do opalania twarzy powinien być mimo wszystko matowy. I tak w tym przypadku jest, więc teraz przejdę oczywiście do konturowania. Na pędzelku mam dosyć sporo tego produktu. Przechodzimy do aplikacji na twarz. Kolor jest dosyć intensywny, ale jak widać można go sobie ładnie rozetrzeć i myślę, że można stopniować nim również pigmentację, więc zabieram się za aplikację drugiej warstwy.
Tutaj widzę, że w tym świetle może wydawać się na nieco pomarańczowy, ale wydaje mi się, że w połączeniu z tym kremem DD bardzo fajnie współgra, więc pod tym względem myślę, że to duo może się sprawdzić. Powiem Wam, że naprawdę bardzo fajnie się rozciera, nie ma żadnych drobinek, nic się nie osypuje i jak widzicie, można stworzyć naprawdę dosyć subtelny efekt, mimo tego, że kolor jest naprawdę dosyć ciemny, więc wydaje mi się, że dla osób nawet o bardzo jasnej karnacji będzie odpowiedni. Tak prezentuje się różnica między jedną a drugą stroną, lecz mimo wszystko ja jeszcze sobie tutaj zbuduję nieco więcej opalenizny. Naprawdę jestem zaskoczona, bardzo mi się podoba efekt, jaki pozostawia. Naprawdę nie widzę tutaj żadnych plam. Po nałożeniu rozświetlacza myślę, że również wszystko się bardzo fajnie stopi ze sobą. Więc przechodzę teraz do wykonturowania drugiej strony. Powiem Wam, że jestem zachwycona tym bronzerem na chwilę obecną, ponieważ no teraz tutaj w filmie troszeczkę kamera przekłamuje kolory i jest on bardziej widoczny, ale kiedy patrzę na siebie w lusterku, ten bronzer jest praktycznie niewidoczny na mojej twarzy, a mimo wszystko bardzo fajnie modeluje ją, więc naprawdę bardzo fajna sprawa. Zobaczymy, jak będzie się utrzymywał na twarzy. Jest bardzo taki dobrze zmielony i można nim, tak jak już wcześniej Wam powiedziałam, budować kolor, pigmentację, używać zarówno do konturowania twarzy, jak i opalania cery i ciała, więc tutaj coś czuję, że będzie miłość. Więc teraz przechodzę do dalszej części makijażu i widzimy się za chwilę. Witam Was już w pełnym makijażu, tak będę się prezentować w ciągu dzisiejszych testów. Stwierdziłam, że nałożę jeszcze ten bronzer również w załamaniu powieki. Jak widzicie, bardzo fajnie się prezentuje i do tego się nadaje bardzo fajnie. Jeśli lubicie takie delikatne makijaże, to użycie bronzera w załamaniu powieki jest naprawdę bardzo fajną sprawą, ponieważ zgrywa Wam się zarówno to, co się znajduje w załamaniu tutaj twarzy, jak i na załamaniu powieki. Powiem Wam, że nie nakładałam mimo wszystko rozświetlacza na szczyty kości policzkowych i jak widzicie, cera naprawdę bardzo naturalnie się świeci, więc Większość z tych wytycznych, które tutaj wyczytałam przed nałożeniem tego kosmetyku na twarz, się sprawdza, więc ja teraz żegnam się z Wami. Zobaczymy się za kilka godzin, będę Wam zdawać relacje z tego, jak on się prezentuje i na chwilę obecną wyglądam tak, zobaczymy, jak będzie po około 12 godzinach. Czas na małą aktualizację. Minęło 5 godzin, od kiedy mamy ten krem DD na twarzy. Byłam na spacerze i w chwili obecnej wyglądam w ten sposób. Jeśli chodzi o bronzer, nie widzę tutaj żadnych plam, nie starł się i tak dalej. Jeśli chodzi o ten krem, to na twarzy nadal wygląda bardzo promiennie. Nie widzę też, żeby się jakoś bardzo ścierał. To tak wygląda z bliska, gorzej jest z moim makijażem. Jak wiecie, ja bardzo malutko użyłam pudru dla zagruntowania tego kremu, więc jak na tą chwilę jestem bardzo zadowolona. Nie ściemniał jeszcze bardziej, wygląda bardzo naturalnie, świeżo, promiennie, więc zobaczymy, jak będzie po kolejnych godzinach. Witam Was w ostatniej części mojego testu na żywo. Jest godzina 20, czyli mam ten DD Cream na twarzy przez 10,5 godziny, więc to dosyć sporo, jeśli chodzi na testy. Troszeczkę go wystawiłam na takie ekstremalne warunki, ponieważ byłam na spacerze, gdzie dzisiaj było bardzo ciepło. Poza tym byłam dzisiaj na 40-minutowym intensywnym treningu, więc tak prezentuje się moja twarz po praktycznie całym dniu. Bardzo podoba mi się, jak widzicie, bronzer, który bardzo fajnie nadal się trzyma, nic się nie starło i widać to konturowanie. Jeśli chodzi o twarz, to myślę, że mało który podkład i krem by wytrzymał tak ekstremalne warunki, więc tutaj myślę, że mimo wszystko bardzo dobrze się spisał. I z takich rzeczy, które zauważyłam do tej pory jeszcze, to przez około godzinę po aplikacji czułam na twarzy zapach tego kremu, więc tutaj jeśli macie problemy z tym i nie lubicie, jeśli coś Wam pachnie na twarzy i tak dalej, no to może być to problem, ale po godzinie już nie było tego zapachu, więc myślę, że jest to dosyć fajny produkt, który będę teraz testować na pewno bardziej szczegółowo i będę go aplikować i pędzlem, i gąbką. Zobaczymy, jak będzie się aplikował, ale moje pierwsze wrażenie jest naprawdę bardzo pozytywne i to nie ze względu na to, że otrzymałam go za darmo do testów, lecz Naprawdę bardzo fajnie się sprawdził i fajnie się aplikował, ma fajne właściwości, fajny skład, więc cóż tu więcej chcieć. Jakby nie patrzeć, marka NUXE jest dosyć drogą firmą, ale od czasu do czasu myślę, można sobie pozwolić na dosyć taki ekskluzywny kosmetyk, którym można się cieszyć i na przykład od święta aplikować na twarz, więc jak na taki krem, bo nie jest to podkład, tylko krem, myślę, że bardzo fajnie się spisał i ma fajne właściwości, więc to by było tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten mój test na żywo. Mam nadzieję, że film przypadł Wam do gustu, że powiedziałam Wam wszystko, co mogłam zauważyć podczas tych testów, więc dzięki wielkie za uwagę. Dajcie znać, czy ewentualnie byście się skusili na ten krem i jak Wam się podobały właśnie jego właściwości, tak jak wyglądał na mojej twarzy i tak dalej. Więc do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.